Miller. Miller, odłóż dinozaura, musimy ruszać. Miller, skończ się bawić. Nic ci nie będzie, Miller. Hej, zdążysz jeszcze na jego urodziny.
Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Skiper, a to jest kolejny odcinek z serii Battlefield trzy. Tym razem mamy misję pod tytułem Rajd Pancerny i muszę trochę przyciszyć głos. O.
Przemieszczamy się na rubież wyjściową bez odbioru.
Jedna z moich ulubionych pozycji, czyli na czołgu bądź w czołgu. I zobaczymy. Mam nadzieję, że misja będzie ciekawa. Nie wiem, jeszcze nie grałem, ale zobaczymy. Ponieważ jednym z moich ulubionych trybów jest właśnie... O!
Wygląda jak ruskie B dwadzieścia jeden, stara wyrzutnia rakiet.
O!
Niecelna, ale jak już trafi, to nie ma co zbierać.
Tak więc to dobrze, musimy coś rozwalić. I ruszamy do akcji. Chyba. Halo.
Moje G jest zajebiście skupione.
Hehehe. <laughs> Okej.
Kowadło trzy jeden i kowadło trzy trzy. Widzicie coś? Odbiór.
Niezbyt.
Na razie nic. Od tej pory każdy przed nami jest wrogiem.
Dobrze wiedzieć. Ładujemy się do czołgu. Hahaha. O, no to spoko. To ja już mam to wszystko obeznane na szczęście. O, czekajcie, czy ja to mam? Okej, dobra. E, ostatnio sobie pogrywałem trochę e, w grach bez inwerta i trochę dziwnie się z tym czuję. Bądź co bądź. E, pytanie, gdzie mam jechać? To jest dla mnie zagadka. Na razie chyba mamy zajeżdżać do przodu. Wow. E, oj.
Wrogie czołgi!
Gdzie? Tam są. Skurczybyki. Trafię? A, czy niezbyt? A, okej. Nie, wiecie co? Jak zwykle gram na inwercie, to ostatnio w tyle gier grałem, że chyba przerzucimy się na normalne sterowanie. I teraz powinno być git. Wow. Ale coś powiem wam, że jest... E, wolę bądź co bądź jak jest opóźnienie e, trajektorii lotu. Ładuj, ładuj. Jakoś tak przyjemniej. No! Przeładowywanie szybko. Ostatni. No! Ładuję w to wszystko. Wow. Chyba zostanie na tym zwykłym.
Gdzie?
Kowadło trzy jeden, widzimy pojazdy wroga na termo.
Co, mamy jechać, czy jak? Ja się może trochę cofnę. Jak, przepraszam? Okej. Okay. E, tam.
Kierowca, zabierz nas stąd!
Fuck. Czy ja w nich trafię? Akurat teraz musiał skręcić. Ham. Trochę się cofnijmy może. I ostrzał jest trochę dalsza. O, i to rozumiem. No, trochę zeszło. Eh, okej.
dwa T siedemdziesiąt dwa zniszczone.
Nie, dobra, wracamy do inwerta. Już się przestawiłem. <laughs> Oh yeah. No to teraz możemy się bawić.
Dobra robota, trzy cztery.
Oh yeah.
Kowadło sześć sześć, tu kowadło trzy cztery.
A w ogóle jakiś dziwny ten czołg.
Kontynuujemy misję.
Zrozumiano trzy jeden. Przemieszczajcie się do następnego punktu.
Hop, hop.
Bez odbioru.
No, gaz.
Czystego grzbietu trzy trzy. Odbiór.
Kurczę, jakieś to takie powolne strasznie. Naciskam ten shift, niby jedzie szybciej, a nie jedzie. Co to ma w ogóle być? I to w ogóle nie wygląda jak czołg, taka krótka ta lufa jakaś. Hehehe. Zobaczmy jeszcze na tej termowizji. Jest coś ciekawego? Jakoś niezbyt. W ogóle silnik zgasł, czy co? Eee, pom, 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 pom. No stoję.
Do wszystkich jednostek tu Super jeden jeden.
Łączę z mikrosamolotem. Jest transmisja.
Co proszę? Co to ma być? No, okej. Widzę się.
Kowadło trzy jeden. Waszym głównym celem jest ta bateria rakiet.
O.
Wsparcie lotnicze w gotowości.
Okej.
Przyjąłem, dowódco Kowadeł.
Czyli musimy rozwalić wszystko, co tu jest. <laughs> Eee, tam mała baza. Eee, okej, e.
Uwaga,
Ale to topornie chodzi. Okej.
Super jeden jeden,
No, rozwalać, rozwalać to.
Minimalne zniszczenie na pozycjach wroga. Wycofujemy się.
Co proszę, minimalne? Jakie minimalne?
Przyjąłem trzy jeden. Przekażemy informację Ultra trzy cztery. Trzeba znaleźć kogoś do ponowienia ataku. Yy, dowództwo będzie musiało przejąć zadanie i zaatakować pozycję B D M. Bez odbioru.
Okej. Czyli...
Kumulacyjne!
Wow. Czyli teraz w końcu możemy się wykazać. No to poszli. O, i to rozumiem, przynajmniej coś widać tego czołgu. Niby to ten sam, ale trochę inaczej wygląda. Taka twarda logika. E, tam, ja to robię na własną rękę. Chociaż z tego, co już tu mam doświadczenie, nie jest to dobrą e, metodą, aczkolwiek wolę tutaj rozwalić wszystko po swojemu.
Dużo wyrzutni P P A, dużo piechoty.
Oj, trzeba będzie wyciszać grę i podgłaśniać na zmianę. Czasem tutaj sam się wyciszam, a czasem właśnie tak jak to robię teraz, wolę jak gra przejmuje za mnie tutaj prowadzenie. No, bum w budkę. Nie ma budki.
Drażnicie, drażnicie!
O.
Wygląda w porządku!
Ej, co ty tak? Coś to nie idzie. O! A tam widzę czołgi, to pewnie nie jest nasz.
trzy trzy, trafili nas! Czołgi gramy!
Co oni tacy jacyś? Został z czołgu i żyje. Co to ma być w ogóle? A, okej. Mnie. A, tam jest jeszcze jeden. O, tego mi brakowało.
Wygląda w porządku!
Jeszcze któryś? Ech. Halo. Halo. Okej, w ogóle czemu ja tak stoję dziwnie jakoś? Co, coś źle zrobiłem? Czy co? Czy jak? Aj. O, zaatakuj pusty obóz. Wiecie co? Wracam do tego. Jakoś się przyzwyczaiłem. Siedzę teraz w Garry's Modzie. Jakoś to tak wygląda, że działa. To przejedziemy tu im i załatwimy to po mojemu. O, bo, bo, tu pusto. Tam jest. Jeszcze coś? Halo. Anyone here? O. Kabum. Bum. A to ja miałem zniszczyć, nie oni. Co? Bo nie mam mapy, nie wiem co się dzieje. Tam siedzi jakiś skurczybyk. I kolejny. Jeszcze coś? Tyle. Okej. To dajemy dalej. A to nasz, nasz. Chyba.
Oh yeah. No dajemy, bo to nie ma co się tutaj pieprzyć.
Kierujcie się w stronę autostrady i kontynuujcie misję.
Teraz trzeba będzie na, na tych gości czekać. O, jedzie.
Otwarty teren, przygotować podkalibrowe.
Nasze? Nasze chyba. Ja tu sobie prosto radzę. Jakoś teraz ten lepiej czołg wygląda, nie wiem czemu. Widać tą lufę, widać wszystko.
Widzę, z prawej na lewą.
Co? Nie, nie rozumiem. Coś chyba mieliśmy zrobić, usłyszeć.
Uwaga, czołg!
O, czołg.
T siedemdziesiąt dwa! Atakuje! Jest drugi czołg!
Dostał? O, się cofnę.
Wycofują się, ścigać ich!
Jest termowizja, przybliżenie.
Widzę!
No.
Nie zbliżam się do siebie! Zachować odstępy!
No i tam odstępy, ja tu po prostu jadę.
Przed nami pojazdy!
Oni tu dostaną ładnie. Aj, za wysoko. Tą termowizję chcę. Gdzie oni mi tam spieprzają? Chodź tutaj. A, tu się nie pieprzę. Kabum jeden. Przeładowywać.
Zasadzka! Czołgi na grzbiecie po lewej!
No co to ma być?
Namierzyli nas!
No właśnie.
Dobry strzał! Walcz dalej!
O, obrywamy. Jeden. Teraz bierzemy drugiego. O, o, o. Kurczę, nie trafiłem. Krzywy teren. Pewien problem, ale okej. Został jeszcze dwóch. Wiem, wiem. Jeszcze ostatni. Jakieś ułatwione to celowanie. Na multi to tak łatwo nie idzie. Chodź tu, skurczybyku. Jeden.
Przed nami pojazdy!
Kabum. No, na multi nie ma takiego ułatwienia. Tutaj wystarczy wparować w gościa, jest spokój.
Trzy, trzy, nie
To ja? Ja tu nic nie mam, po prostu wy się guzdrzejcie za mną. Ale trzeba razem porządnie. Opa. A my to chyba do nich mamy strzelać. Gdzie lewy sektor? A tam jadą. Eh. No, jakieś opóźnienie może jest, ale nadal małe. Jeden, jeszcze jeden chyba, a nie dwóch. Ciężaróweczka, odsuń się. No wyjedź, wyjedź, wyjedź. Dostał. Jeszcze dwóch. Ale ich się mnoży.
Przełącz się na K M i ostrzelaj piechotę.
No dobra.
Ognia i naprzód!
Granatniki! Za ciężarówkami! Między ciężarówkami!
Tam jakiś spyla. Co między ciężarówkami? Ja tu mam prosty cel. Rozwalić wszystko, co się rusza. To jest dla mnie coś, co lubię.
Przerwać ogień! Przerwać ogień! Tu trzy trzy przyjąłem.
No w sensie na autostradę. Tu chodzą.
Padło sześć sześć, tu trzy cztery. Zaatakowaliśmy i zniszczyliśmy pojazdy oraz piechotę wroga. Odbiór!
O.
Przyjąłem. Kierujcie się na zachód w stronę autostrady.
To rozumiem.
Meldujcie po dotarciu do punktu kontrolnego.
Okej.
Zachować czujność.
Dajemy, panowie. Oj, ale mi się to podoba. W ogóle co wy tak jedziecie? Jak nie powiem co. No dawać, dawać. Jedziesz, stary, jedziesz. W ogóle da się? Nie da się. A myślałem, żeby dało się zobaczyć ten czołg w całości, ale no cóż, nie da się. To jest autostrada?
Lepiej oni niż ja, stary. Padło sześć sześć, tu trzy cztery.
Okej, może być.
Jesteśmy w punkcie kontrolnym.
Chociaż nie, autostrada będzie chyba za chwilę.
Odbiór.
Kontynuujcie misję bez odbioru.
Dobra, panowie. Skupić się.
No, to rozumiem.
Czemu nie jedziemy na przełęcz przez pustynię? Tu takie mamy rozkazy? Kowadło sześć sześć, tu trzy trzy. Jesteśmy w punkcie kilo, odbiór.
Przyjąłem trzy cztery. Kontynuujcie do punktu Walter i meldujcie. Bez odbioru.
O. Jakoś tak dziwnie. Zbyt cicho. Znowu. A to mi się nigdy nie podoba. Już ostatnio za dużo pułapek było. <clears throat> Żeby było aż tak cicho tutaj. Tutaj będzie zasadzka jakaś, ja to czuję. No.
Przed nami coś jest.
Właśnie.
To jest!
A co? Już jadę, już. Tak, najlepiej wysłać Millera. No Miller od czarnej roboty, nie?
To chyba gąsek z brygady Topór.
Co jest? Człowieku, co, co ci? Co ci?
Który powie, że toczy się wojna.
Ej. Co jest grane? Ja nie mogę. Po co ten koleś wysiadał? A ty co tu stoisz jak idiota? Halo, ty. Sprytnie inaczej.
Jebani pielerowcy nas zaskoczyli i wystrzelali jak kaczki, zanim odpaliliśmy ładunek.
O, smutek.
Potrzebuję kogoś, kto dostanie się do zapadnika i go zdetonuje.
Okej.
To już chyba wiem, kto to jest.
Ktoś musi tam pójść, ale to nie będę ja.
A, bo ty jeszcze do mnie mówisz, okej. O, tak, to lubię. Jest celowniczek.
Od osłony do osłony!
Ja ich nie widzę. I to mi się nie podoba. Ale no cóż. Chyba muszę im zaufać, że mnie osłaniają. Wiecie co? Jak ja lubię tego inwerta, to akurat przy strzelaniu to mi się przyda. No cóż, trzeba czasem przełączyć. O, wie. Hop, hop, hop. Gdzie wy jesteście? Tam jest. Co to jest? A, wiem, oni mają mnie osłaniać, ja mam zapierdalać. Nie mam strzelać, nie wolno mi strzelać. Okej, co mam spierdalać?
No to wracaj tu do cholery!
Okej, spierdalam. O, spoko. Lubię biegać. Nie ostrzeliwać mnie, no ludzie, ogar. Nie, nie moi.
Dawaj, dawaj! No już, pociągnij za spust.
Hop. E, e. Kabam. Coś się stało? Stało się. Nie, muszę się przyzwyczaić do jednej opcji, to chyba będzie standardowa. Myślę, że to mi starczy, a teraz wracam do swojego czołgu z łaski swojej. No. Zrobić mi tu miejsce.
Odwaliłeś za tego kolesia robotę. Należy ci się jego wypłata.
Hehehe, spoko.
Wracaj do czołgu, brachu. Potrzebujemy cię przy pięćdziesiątce.
No. Hop. Oh yeah. I to rozumiem. Co? Ja chcę do działka. Skurczybyki. E. Daj mi się bawić jakimś... A ten żyje? Skąd? A tu jest! No to już go nie ma. Chyba.
Kowaku trzy cztery, przemieszczajcie się po głównej drodze.
Wychylebek.
Zaatakować i zniszczyć wroga. Zameldujcie się przy granicy miasta bez odbioru.
Halo. Okej.
Dobra, Miller, naprzód!
Okej, ale ja chcę jechać. Ale Miller to ja, coś, coś mnie tu nie gra. No widzę lewa strona R P G. Obrywają ładnie. Ja już nie widzę problemu. O co ty kurna nie powiesz? Ej no kurczę.
Widzę dziada. Ja bym to rozwalił z chęcią.
Rozwalić gnoi!
Ja tu rozwalam wszystko, co widzę, no panowie. Ja nie jestem wybredny. Skąd oni strzelają tam? Tam gdzieś, stamtąd. Hop, hop, hop. Dajcie mi działko, wy nie umiecie strzelać. Wow, ale piękny ostrzał. Kabum. No. I to ja rozumiem.
To szaleństwo!
Jakie szaleństwo. Po prostu ładna jatka.
Przyjąłem trzy cztery bez odbioru.
Kabum. Ja myślę, że to kanister. Tam siedzi skurczybyk. Gdzieś. Tylko gdzie?
Samochód pułapka, rozwalcie go!
Gdzie? Ale strzelać! Kurczę.
Czołg trafiony!
To nasze jedzie?
Zatrzymać się pod estakadą. Wszystkie jednostki tu kowadło sześć sześć. Zatrzymać się! Czekać na dalsze rozkazy.
A nigdzie nie jedziemy.
Uważaj na samochody pułapki, Miller! Strzelec! Pojazd podchodzi na wprost!
Na wprost, no to widzę. Ale to panowie strzelać! Kabum. Co to ja tylko mogę? O, wybuchaj. O to chodzi. Jeszcze coś? O, tą termowizję nie mam. Bum. O, prawa, prawa, no widzę, widzę. Dziada. Kolejny. <laughs> Nie ma jak strzelać do czegoś, czego się nie widzi.
R P G! Godzina dziesiąta!
Już nie ma. I czysto. Względnie.
Dobra! Cel wyeliminowany!
To jedziemy.
Przerwać ogień! Przerwać ogień! Dobra, Miller, naprzód!
O, ja chcę, ja chcę jechać.
Kowadło sześć sześć, tu kowadło trzy cztery. Wyeliminowaliśmy samochody pułapki oraz piechotę.
Do wszystkich jednostek czekać na zmianę parametrów misji. Czekać!
No czekamy, czekamy.
Ciekawe, co się dzieje.
I co, to tyle? Ej no. Wychodzi, że to tyle. Tak więc widzimy się w kolejnym odcinku, a ja zostawiam was z krótkim filmikiem.
Byliście uwięzieni w banku.
Ta, kończył nam się czas. Tak jak teraz.
Zjawili się w mieście. Gdzie dokładnie to było?
Przed budynkiem był plac. Mieliśmy bombę. Czekaliśmy w banku na Millera i Kowadło trzy. Skontaktowałem się z nimi. Chciałem wiedzieć, kiedy dotrą na miejsce. Powiedzieli, że za trzy minuty. Że będą za trzy minuty.